Siema, siema widzu, witam cię. Kurde, dzisiaj coś się stało nagłego. Miałem zaplanowany piękny odcinek o tym, jak Dubiel manipuluje dla pieniędzy, dla zasięgu i tak dalej, tym, że niby jest w związku z Lexi, ale stało się coś ważniejszego. I chciałem nareszcie być pierwszy z czymś. Po tej przerwie stwierdziłem, że nawet zaryzykuję swoim zdrowiem psychicznym, że tak to powiem, i zrobiłem sobie fake konto na Instagramie, żeby tam followować wszystkich i codziennie, z bólem co prawda, ale sobie sprawdzam wszystkie takie, że tak powiem, influencerki, influencerów, którzy, którzy według mnie są prawdopodobni, żeby reklamowali jakieś skamy albo robili coś głupiego na story, żeby być na bieżąco, tak? I zaryzykowałem swoim zdrowiem i się opłaciło, bo już w drugi dzień tego fake konta zobaczyłem, jak Queen of the Black reklamuje coś pięknego. Ale do tego za chwilę przejdziemy. Wczoraj wam powiedziałem, że większość osób, które mnie ogląda, to są kobiety. I chciałem więcej mężczyzn, żeby subowali. No, no i tak zrobiliście. No i przez to tylko dwa procent z was to jest teraz dziewczyny, więc jakby teraz każda dziewczyna mogła subskrybować, to by było super, dziękuję ślicznie. Dołącz do dwóch procent. Ale wracając do Queen of the Black i wracając do tego, że nie zostawiłeś lajka, jest darmowy, a bardzo mnie, mi pomaga i, i jak będzie, jak będą dwa lajki, to będą codziennie filmy, dobra? Super. O, każdy like pod tym filmem to jeden film więcej, że tak powiem, codziennych filmów, dobra? Queen of the Black ogłosiła bardziej Maja Staśko, czyli jakby no główna feministka tego kraju, przynajmniej ja tak to widzę jako przeciętny użytkownik y, internetu. To Maja Staśko dzisiaj, czyli wczoraj, ogłosiła, że będzie wywiad z Queen of the Black i już tutaj mi się zapaliło takie... Wywiad z Queen of the Black, siedemnastolatką, która otwarcie no, gada o narkotykach i różnych, no, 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 no lekka patologia, że tak to powiem. No to bardzo ciekawie i ten wywiad na pewno by był i będzie ciekawym kontentem, o ile będzie mi się chciało to słuchać, jeżeli nie będzie z dwie godziny, nie? No i Maja Staśko to ogłosiła, Queen of the Black tego samego dnia, gdy to zrepostowała tej Mai Staśko ogłoszenia, zdążyła popełnić dwa błędy i to bardzo duże. Po pierwsze, reklamować scam, czyli no scam, dropshipping, no nie wiem jak to do końca nazwać, ale ja to uważam za scam, bo po prostu kupuję, kupujesz z AliExpress rzeczy za trzydzieści złotych, a sprzedajesz za dwieście dziewięć i dodajesz filtr dia- diamencików. O właśnie, już wróćmy do tego produktu. O tutaj jak widzicie, Queen of Black reklamuje, diamenciki się świecą, jest filtr dany, żeby się bardziej real drip. <laughs> No to widzicie, że diamenciki, żeby się świeciły, wow, ale super, aż sprawdzę, bo ja lubię y, Pokemony, więc sprawdzimy. Y, kupię z chęcią. Wiecie, z pozoru, nie wiem, prawdziwe diamenty, bo wiecie, ona flasza użyła i się świeci jak psu jajca, jak to się mówi. No ale fakt, że jej koc nawet się kuźwa świecił, to już spowodowało, że ogarnąłem, że to jest tylko filtr. Ciekawa akcja manipulacyjno-marketingowa. No ale okej, jako przeciętny oglądacz Pokemonów Poza, pomimo tego, że ani jednego Pokemona nie obejrzałem, tylko grałem w Pokémon Go jak typowy normik. Wchodzę na tą stronę, patrzę, no dobra, jest jakiś Gengar, no okej, okay. Gengar zawieszka, dwieście dziewięć złotych za zawieszkę. No ja se myślę, kurde, diamenty i tak dalej, to to musi być... To musi być warte tej ceny, nie? No ale biorąc pod uwagę, że to reklamuje Queen of the Black, <laughs> bo nie, nawet, nawet mniejsza z tym, biorąc pod uwagę, że influencerka to reklamuje, <laughs> w sensie jakby influencer to reklamował, to też, tacy wiecie, typowe normiki influencerskie typu Marcin Dubiel i Queen of the Black. To sprawdzę sobie regulamin tej strony. Tylko jedną rzecz chciałem zobaczyć, bo jak wiecie, otwieracie sklep, to jest taki wymóg, że podajesz N I P, yy, gdzie mieszkasz i tak dalej, w sensie gdzie siedziba firmy jest, żeby wszystko było legalnie, zgodne z polskim prawem. Nawet zebranka, jak widzicie tutaj w drugim punkcie regulaminu, yy, ma moje imię, nazwisko, yy, miejsce, gdzie wszystko jest i tak dalej, żeby wszystko było legit. A tutaj wchodzisz w regulamin sklepu Real Drip <laughs> i masz jeden kropka jeden. Sklep internetowy Real Drip działający pod adresem w w w kropka jest prowadzony przez Grzegorz Z. I, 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 i tyle macie w regulaminie, nie? <laughs> Żadnego N I P-u, żadnego adresu, nic. Po, po prostu se pewnie wymyślił imię i nazwisko. Takie są moje, że tak powiem, przypuszczenia. No bo wiecie, zazwyczaj jak ktoś reklamuje takie dropshippingi, to po tym jak ktoś jakby powie głośniej, że ej, to jest dropshipping, to nagle wszystko znika, wszyściutko. Ja się bym nie zdziwił, jeżeli by to kiedyś wyszło, nie wiem, za dwadzieścia lat czy coś, ktoś, napi- ktoś napisze książkę, taki Boxdel, yy, no i wszystkie dramy ujawni. Ja bym się nie zdziwił, jakby taki Marcin Dubiel prowadził te wszystkie dropshippingi i tak, wiecie, yy, zarobił se szybko i, i, i znikł. No, no ja bym się, się naprawdę nie dziwił, bo po Marcinu Dubielu bym się wszystkiego spodziewał. No, ja nie wierzę w to, że jest aż tyle osób, które to robi i jakby no to reklamuje. Influ- nie wiem, nie wiem, dlaczego influencerzy się na to zgadzają, albo agencja ich, nie wiem. No ale dobra, może regulamin sklepu jest niedopracowany i nie do końca legalny, tak? No, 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 bo miał prawo ktoś się pomylić, no to może nie jest to Wersow, która studiowała prawo, tak? No to <laughs> zrobiłem to, co każdy Rewo by zrobił i wbiłem na AliExpress, napisałem Gengar yy, naszyjnik. Jest! Hip-hop, iced out, bling, anime, duch, stop złota, srebro, kolorowy wisiorek, trzydzieści cztery złote. <laughs> W sensie po Queen of the Black, tak szczerze mówiąc, nawet to mnie nie dziwi. Bardziej mnie dziwi, że hmm, Maja Staśko, która ma, jakby no reprezentuje wszystkie feministki i tak dalej, przy, przynajmniej dla mnie tak to wygląda, to, to trochę jest to złe, że ona chce w jakikolwiek kontakt i jakby jakkolwiek wspierać Queen of the Black, biorąc pod uwagę jej ruchy na internecie, nie? Jakby to obraża według mnie, no, inne feministki, które są <laughs> normalne. No, ale to jest pierwsza rzecz, czyli reklamowanie skamu, chyba. <laughs> A druga rzecz, parę story po tym, jak reklamowała ten łańcuch, to reklamowała spożywanie narkotyków. <laughs> No w sensie, że wiecie, cztery dwa zero i tak dalej, nie chcę tego mówić, bo i nie wiem jak wy, ale ja z-, lubię zarabiać na swoich filmach, przynajmniej za censa. No i biorąc pod uwagę, że Famous Birthdays ma ją zapisaną, że ma osiemnaście lat dopiero w November czternasty. November to jest który miesiąc? Z tego co mi wiadomo to jedenasty miesiąc? Nie mam pojęcia, ale, ale powiedzmy, że jedenasty miesiąc, czyli jest, jeszcze ma siedemnaście lat, a typiara otwarcie napisała tutaj, pierw jeszcze ze słownika wam przeczytam fragment, czyli patologia to zjawiska społeczne będące zagrożeniem dla życia społecznego, jego porządku i rozwoju, na przykład przestępczość, alkoholizm, narkomania, postawy i zachowania jednostek i grup niezgodne z wartościami i normami danej kultury i społeczeństwa. Czyli to, co za chwilę zobaczycie, to jest patologia. Coś tam napisała tylko moje zdanie, palenie trawy to nie jest nic złego. <laughs> W sensie wiecie, ja jestem chyba pełnoletni z tego, co ostatnio sprawdzałem i jak najbardziej jestem za legalizacją i tak dalej. Ale nie jestem za patologią, czyli siedemnastolatką, która pisze otwarcie do swoich y, followersów, pewnie piętnastoletnich, którzy są zapatrzeni w nią i pewnie nawet ten Gengara wisiorek z AliExpress kupili za dwieście złotych. Y, pisze, że palenie trawy to nie jest nic złego. <laughs> Zło to jest pojęcie względne, że tak to powiem, ale jak najbardziej palenie jest szkodliwe, tak samo jak alkohol. A to, czy jest mniej szkodliwe, czy bardziej, to już każdy ma własną opinię. A moim zdaniem, jeżeli coś jest szkodliwe dla ciebie, to jest to złe. Więc tutaj pierwsze ding-dong. Wiadomo, że jak się mocno przesadza, to już to na psychikę i szare komórki wpływa, ale raz od jakiegoś czasu można sobie zapalić. <laughs> Nie no, Queen of the Black mówiąca, że coś wpływa na szare komórki. To, coś piękne. To jest... <laughs> Ona mi przypomina tą, kurde, to jest tak samo jak Edyta Górniak w sumie, jak zaczęła gadać o, wiecie, ten kto wie, ten wie i tak dalej. Będąc aktorką, wypowiada się o medycynie. <laughs> To nawet lepsze niż alkohol. Alkohol jest bardziej szkodliwy dla naszej wątroby. <laughs> Ja nie mogę. Nie, nie potrafię, nie potrafię tego czytać. Nie wiem, za dużo Mai Staśko się chyba naoglądała, czy tam, nie wiem, z nią za bardzo pisała i, i się zaczęła jakąś aktywistką robić, czy coś, tylko to, to widać, że ona się naprawdę tutaj starała to napisać i coś tutaj dać od siebie, no ale... No ale wyszło jak wyszło, nie? Nie oszukujmy się, ale dzisiejsza młodzież robi o wiele gorsze rzeczy. <clears throat> Nawet czasem. A ja jestem wolna od narkotyków, wolna od psychotropów czy innych leków i nie chcę do tego wracać. No to, no to super, no, no, no okej, gratuluję, co to ma do tego? Ale jeżeli serio tak trzynastolatki wyglądają, to ja pierniczę. Fajnie się grało w Metina, jak się miało trzynaście lat. Już naprawdę lepiej, żeby te dzieciaki paliły niż...
Najlepiej, żeby te dzieciaki poszły do, nie wiem, do jakiegoś psychologa, żeby <laughs> ich rodzice zaczęli nadzorować ich lub coś takiego, niż żeby robiły cokolwiek. To, to mówienie, że zło jedno jest lepsze niż zło drugie, to, to, to tak nie jest. No nie. Tym bardziej, że teraz wpływasz na swoich, że tak powiem, fanów, czy cokolwiek masz tam i mówisz im otwarcie, żeby nie, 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 nie pili alkoholu, tylko palili. Coś, co jest nielegalne i potencjalnie pójdą siedzieć do poprawczaków za to i tak dalej. No, gratuluję. Naprawdę gratuluję. A to, czy to powinno być legalne, czy nie, to to już jest inna sytuacja. Ważne jest to, że w tym momencie to jest nielegalne, więc dosłownie promuję do swoich dzieci, odbiorców, robienie rzeczy nielegalnych, promując patologię. No, no, no tak to wygląda, tak? Już pokazywałem wam słownik. Ale to moja opinia. Ja lubię sobie zapalić na... Jakoś... Mało lat nie mam. Masz siedemnaście lat, jeszcze nie masz nawet osiemnaście. Tobie alkoholu dziewczyno nie sprzedadzą w sklepie takim normalnym, gdzie jakaś Grażynka sobie nie sprzedaje. No, no, no. Jestem sama za siebie odpowiedzialna. Okej. Dużo influencerów, celebrytów czy raperów pali nawet byście się zdziwili. A, a ja... Ale każdy wydaje mi się, że o tym wie, że dużo influencerów, celebrytów, raperów, no oni otwarcie o tym mówią w teledyskach, ale oni mają powyżej osiemnastego roku życia i nie mówią, że to jest lepsze niż picie alkoholu. Z tego, co mi wiadomo i z tego, co pamiętam. Poza tym takich raperów raczej więcej starszych osób ogląda ich, słucha i tak dalej, czyli tych, co mogą alkohol kupić legalnie, a ciebie raczej takie no dzieciaki naiwne po prostu, które, które kupiłyby ten naszyjnik i które serio teraz myślą, że mamo, alkohol zły, ja chcę, ja chcę palić, bo tak Queen of the Black powiedziała, że to jest lepsze. Trzeba po prostu znać umiar. Ech, to chyba tyle. Rozwinę się bardziej, jak będę miała czas nagrać o tym film. O, będzie o tym film, bo mam dość wyzwisk od... Mm, okej, jak dawno nie mam z tym nic wspólnego. Ale będzie na mnie hejt, bo nie chce mi się udawać kogoś innego w necie. Marzenie to być jak Tana Mongeau i nie bać się pokazywać prawdziwego się... O, ona wie, kto to jest, czy nie? Nie wiem, dwie rzeczy, które ona zrobiła, to jest po pierwsze rasizm i otwarcie mówiła N-worda i tak dalej w Stanach, a druga rzecz to na przykład to, że zorganizowała wielką imprezę i w sumie jej nawet nie zorganizowała, bo tam y, osoba na osobie była, y, po, poszli do szpitala ludzie, no generalnie nie szanuje swoich widzów, więc no widać w sumie, biorąc pod uwagę, że scam, jakby no, promujesz scam potencjalny, to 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 okej, to się zgadza, chcesz być jak ona, super, zarąbiście. Jeszcze tam dała prywatną wiadomość, że ktoś napisał: ja pierniczę, alkohol, takie gówna, a ludzie będą się spinać o naturalną roślinkę iks d d d. Dobrze, że mówisz o tym w sensie prawdę. Dziękuję, ktoś może z piwskiem chodzić po szkole, ale jak ktoś sobie... Ja nie widziałem nigdy nikogo z piwskiem w szkole. Okej, okej, dobrze, patologia, rozumiem. Sobie wieczór trawkę raz na jakiś czas zapali, to ćpun. <laughs> Z tym ćpunem to się zgodzę jak najbardziej, bo jeżeli ktoś raz na jakiś czas robi takie rzeczy, to nie jest ćpunem, bo musiałby być uzależniony i raczej od twardszych narkotyków.
Ale jednym słowem, Maj, <clears throat> cała Polska jest w niej zakochana. Co to kuźwa ma być? Wy, wytłumaczy mi to ktoś? Jeżeli masz taką opinię, to super, ale bierz pod uwagę, że jesteś odpowiedzialna za jakby, no, jesteś influencerką, to ma nazwę samo w sobie, czyli influencujesz ludzi, czyli jakby, no, kształtujesz młodzież, niestety. <laughs> No i z góry zakładać im takie rzeczy, no, no nie wiem, no według mnie to jest bardzo dziwne. Wy widzowie napiszcie, co wy o tym sądzicie. Czekam na wywiad z Mają Staśką. Super, zarąbiście. Zostawcie lajka, widzowie, to wtedy to skomentuję. Jak nie zostawicie lajka, to ja nawet tego wywiadu nie obejrzę, nawet go nie włączę. Więc zostaw lajka, ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Jak to fajnie mówić, kurde, no, no stęskniłem się trochę. W ogóle widzieliście nowe miniaturki fajne, nie? Bo po- powiedziałem Adrianowi, czyli temu, co mi robi grafiki, że ej, chcę coś zmienić w miniaturkach. Da, dodamy tekst i dodajemy tekst. I w sumie tyle się y, stało, no, żeby jakoś odróżnić to, że była przerwa, bo zawsze coś zmienia. Nie mniejsza, kto, kogo to interesuje w ogóle? Ja zgaduję, że nawet nikt teraz y, tego nie słyszy, nie wiem. Napiszcie pomidor, jeżeli to słyszycie, aż, aż chciałbym zobaczyć, ile z was to słucha. Dobra, na razie, papa.